Rampa wjeżdża.
Ale są. A.
Ale jeden tylko.
Do prawej. Aj, dobrze. Został.
Leży.
Na czas.
Dwóch jest ich, trzeba pamiętać.
Jeden short leży.
Bandy.
Under, kurwa. dwadzieścia P.
Nice, Bartek.
Ostatni on. B czysto.
Under.
No.
Na awka. Nice, Bartek. Ta, wybiegł już, kurwa! To za kurwa. Z rampy flash.
Box A W P.
Leży plecy.
Jeden rampa był.
Zakręt leży. Mid leży. Jeden po A W P jest w pałacu.
Zrotuj na.
Rotuj.
Pałac leży.
Może być pod oknem.
Flash mi drugi.
Rampa leży.
Pod okno, uwaga.
Leży C T. Jeden.
Trzy.
Jest short.
Dwóch od shorta. Last short.
Jeden, last short.
Nice.
Nice.
Short dead.
Zabijcie go.
E? E? Jest standard.
Pierwszy.
Dżungla leży.
E,
Chyba, to ty nie wiesz, że tam jest one way.